Teraz jesteśmy tutaj w środku. Będę próbował coś tam pokazać. O, ale muszę uważać, żebym nie zginął.
Pravý úhel. Má pravý úhel a napojíme ty trubky prostě jakoby z boku, je tam našoupneme.
Żebym nie zginął, muszę patrzeć, żeby mi nie uciekli, bo potem nie trafię do autobusu. Trochę wiatrek się zerwał.
Co ty na to?
O, to jest nasz przewodnik, bo to macha tym kropidłem, to wiem, że to jesteśmy u siebie. O, to jest nasza grupka. O, ta malutka też z ojcem jest. <laughs> Zadowolona. No to więc pokażę jeszcze raz. O, jak wysoko. O. Jaka to sztukateria, to jest dokładne wykonanie. Kiedyś był pietyzm, żeby po prostu coś... I ludzie tam jeszcze wchodzą, wychodzą. Nie wiem, czy my tam pójdziemy. Przewodnik coś tłumaczy, ale ja nie wiem, o co tam chodzi.
No ale to musimy mikrofon mieć, nie?
No. No ale to jest okno na czym zatrzymać. To no, dosłownie jest naprawdę piękna sprawa. Przyjechać tu i popatrzeć. A najlepiej by było, jakby człowiek sam, to by po prostu miał czas na wszystko. A tak musi pilnować grupy. O, nawet mamy psa ze sobą. <laughs>
Nawet grzeczny.
Tak. No i o. Różne języki słychać, ale my też jesteśmy jako Polacy tu. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Nasza grupa idzie dalej, ja idę za nimi. Żebym nie zginął. Zakończam peleton. O. O, jeszcze ludzie na wózkach jeżdżą. O. No tutaj chyba remont jest, tu coś pracują. Remont, ale to duży kolos jest. Tu jest duży kolos. To jest duży obiekt, naprawdę. O, jakiś tu.
Taki ładny konik. Woda z niego wypływa. I jeszcze tu przyjadę z tej strony. O! Z samej góry. Tu z tej strony zobaczę. O, jak woda z niego leci. Patrzę, gdzie są nasi. O, są tutaj. Żebym nie zgubił ich, bo bym miał kłopoty. Muszę się bardzo pilnować.
Tutaj, gdzie są te, że powiem, kraty. To była wieża, w której było przetrzymywane ramię świętego
O. A tam pracownicy pracują. Remont jest. Widać na dachu wymieniają dach chyba.
Książę czeski swojego brata i chciał się zrzec tronu, zostali taki, że zostali się księciem, to biskupem.
Dachówkę czy co to jest? W tym pałacu. O.
Że zanim wyjawił swoje, że tak powiem, zamiary, to niestety dostał 3 razy nożem pod żeberko i Wacław był gotowy.
A to jest moja grupa.
Ten kult Wacława tak szybko rósł, że 3 lata po tej śmierci, czyli w 938 roku, tutaj po prawej stronie zbudowano dla niego specjalną kaplicę i tam złożono jego doczesne szczątki.
Moja grupa. Moja grupa.
Natomiast najciekawsze
No. Tutaj. No. Piękna sprawa to jest.
Święty Wojciech pochodził z czeskiego rodu, z rodu były generalnie dwa rody, może tak. Był ród Przemyślidów, to jest ten ród, z którego wyszli wszyscy
O, przejadę po tym. Można zobaczyć, jakie chmury są.
i ród Sławnikowiczów, czyli ci, którzy szli w kierunku biskupiów arcybiskupów smoleńskich.
Może później padać nawet.
555 i w zasadzie te dwa rody były dla
Ludzie niektórzy pomęczeni siedzą
cały dostał siłę.
na schodach, albo jest ciepło, a ja jakoś jeszcze wytrzymuję i nagrywam.
Zdecydowali się na najbardziej drastyczną rzecz, mianowicie na wybicie całego rodu i zrobili to w Libicy nad Cerdiną.
A co można posłuchać naszego przewodnika?
Natomiast co jest ciekawego, proszę Państwa, to, że oszczędzono, tak, czy przeżył on może tak całą tą część, nikt inny właśnie jak Wojciech, dlatego że wtedy był na audiencji u papieża. Papież, kiedy dowiedział się o tej masakrze, która została zorganizowana w tej Libicy, powiedział do niego tak, że albo zostajesz biskupem praskim, co z czym się wiązało. Może Sławnikowicowie, przepraszam, nie Sławnikowice, tylko Przemyślidzi dokończą dzieła, czyli pozbawią go życia, albo jedziesz na misję chrystianizacyjną do Prus Wschodnich.
Mówi o historii tutaj. Tak. No.
No to co wybrał?
Ciekawe rzeczy mówi.
Pojechał na Prusy Wschodnie, obcięto mu głowę, prawda, nabito go na włócznie i tyle.
Następnie rok 1038 nagle Czesi się orientują, że jeden z ważniejszych czeskich świętych nie jest u nich, prawda, że jest w Polsce. I coś trzeba z tym zrobić, to koniecznie. To też wysyłają, proszę Państwa, z misją odzyskania Brzetysława. On to też czyni, przywozi tutaj zwłoki doczesną właśnie tą trumnę Wojciecha. No i Czesi się cieszą, że klęski święty Natomiast, proszę Państwa, problem jest jeden, a mianowicie to, że mniej więcej 15 lat temu znaleziono
No ja już odejdę, nie będzie słychać teraz. Świetna pogoda, świetna pogoda i jest na co zatrzymać oko. Szkoda, że my w Polsce nie mamy takich cudownych zamków
Jednak głowę. Stopniu to głowę
jak ten tutaj jest.
Stąd też badano to że nawet jeżeli nam by się udało przebić te kręgi, uciąć głowę, to i tak Wojciecha nie było. Nie znaleziono tego Wojciecha jeszcze kręga, a więc to jest nasza nadzieja. Czesi twierdzą, że było, tu jeździ, więc oni mają. Więc my wierzymy, że mamy w Gnieźnie, Czesi wierzą, że mają w Pradze, a kto zobaczy naprawdę, to nie wiadomo. Tym bardziej, że dzisiaj prawda, Wojciecha, to Państwo zwróćcie.
Czy jeszcze na środku jest taki pomniczek.